Cześć! Ja jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie zestaw LEGO Star Wars czołg opancerzony AAT, który ma numer katalogowy 75283. Zestaw ten został wydany w 2020 roku, posiada 286 elementów, jego cena katalogowa to 190 zł bez grosza, a sam zestaw jest przeznaczony dla osób w wieku od 7 lat. Zatem obejrzyjmy sobie pudełko. Tak prezentuje się ono z przodu, z tyłu, od góry, od dołu, z jednego boku oraz drugiego. Przejdźmy zatem do unboxingu tego zestawu. Ja wam powiem, że naprawdę mega się nim jaram. Odkąd tylko zobaczyłem, że on wychodzi, wiedziałem, że będę chciał mieć ten zestaw, ponieważ no figurki w nim są po prostu świetne, w szczególności ta Ahsoka. Na pewno będę chciał się jej przyjrzeć oczywiście na żywo, jak ona się prezentuje, ale też wam przyznam, że widziałem już jakieś recenzje i już wiem, że ten zestaw jest świetny. No tutaj troszkę pudełko sobie, że tak powiem, odgiąłem, ale no już trudno. Jeszcze drugi bok do otwarcia. Dosyć mocny był w sumie klej w tym zestawie, a w środku luzem mamy dwa takie elementy. Są one lekko zakurzone przez ten karton, ale to sobie pewnie przetrę, a może resztę po prostu wysypię. No i wszystko z pudełka jest już opróżnione, więc możemy sobie zobaczyć na instrukcję na przykład. Z tyłu mamy spis elementów, reklamę innych zestawów Star Wars oraz gry, a sama budowa tego zestawu kończy się na 73 stronie. Z woreczków no to mamy 3, numer 1, numer 3 oraz numer 2. Nie są one jakieś duże i jeszcze gdzieś tutaj o właśnie dwie naklejki, także nie ma ich też jakoś dużo. Trochę miałem też paprochów z tego kartonu na palcach, więc za to was przepraszam, ale ja już bez zbędnego gadania biorę się za budowanie tego zestawu. Tak prezentuje się ten zestaw po zbudowaniu. Omawianie zaczniemy sobie od minifigurek. W zestawie znajdziemy 4 minifigurki. Zaczniemy sobie od droidów. Z tego co je porównywałem, no to wizualnie wyglądają one dokładnie tak samo, a jedyne czym się różnią, no to jest to ich nazwa. Pokażę wam takiego droida z bliska, zobaczcie jak on się prezentuje. Różni się on trochę od klasycznej wersji, tym że ma on oliwkowy korpus oraz takie właśnie nadruki na głowie. Z tyłu wygląda to tak, mamy tutaj jednego studa, do którego można sobie coś wpiąć, a jako akcesoria te droidy mają średniej długości blastery w takim metalicznym kolorze. Ogólnie wam powiem, że ja klockowe droidy bardzo lubię, a w tej wersji po prostu mi się mega podobają. Przejdźmy sobie teraz do klona z oddziału Ahsoki. Tak on właśnie się prezentuje. Z tego co patrzyłem, no to torsik oraz nóżki wyglądają dokładnie tak samo jak w klonach z Legionu 501.
Ale mi to nie przeszkadza, bo te nadruki są bardzo ładne oraz szczegółowe. Z tyłu prezentuje się to właśnie tak. Jeżeli chodzi o główkę, no to jest ona jednostronnie nadrukowana, ten wyraz twarzy tak się prezentuje, a ten jego kask z pomarańczowymi malowaniami mega mi się podoba. Jako akcesorium ma on taki zwykły, średniej długości czarny blaster. No i na samym końcu przejdźmy do moim zdaniem najlepszej minifigurki w tym zestawie, czyli do Ahsoki Tano. Jako akcesoria ma ona dwa niebieskie miecze świetlne. Pozwólcie, że je wypnę, żeby nam nie przeszkadzały w omawianiu. Zamiast jakby włosów ma ona coś, co nazywa się leku. Tak ten element się prezentuje. Jest on gumowy. Niestety przy końcówkach, jak możecie zobaczyć, lekko się on ściera i ten biały nadruk się przebija. To na pewno na lekki minus, ale ten element jest naprawdę bardzo ładnym odlewem. Pozwólcie, że go zdejmę. Mam z tym zawsze lekki problem, ponieważ ta guma mocno się trzyma plastiku. No i pokażę Wam teraz dokładniej nadruki na tej minifigurce. Z przodu prezentuje się to tak. Moim zdaniem wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Sama główka też ma świetne nadruki. Zresztą jest ona dwustronnie nadrukowana. Pierwszy wyraz twarzy jest taki, powiedziałbym, neutralny, a drugi jest bardziej rozzłoszczony. No i na pleckach tak prezentują się te nadruki. Pozwólcie, że założę już to leku z powrotem. No i myślę, że Ahsokę mogę odłożyć na swoje miejsce. Ogólnie co do tych minifigurek, to są one świetne, ale naprawdę szkoda, że nie otrzymaliśmy na przykład drugiego jeszcze takiego klona z oddziału Ahsoki. Omówmy sobie teraz ten tytułowy pojazd, czyli czołg AAT. Zaczniemy od przodu, tak to się tutaj prezentuje. W tym miejscu mamy takie lekkie wcięcie. Możemy też zobaczyć dwa działka sprężynowe. Później Wam zresztą pokażę, jak nimi możemy strzelać. Po bokach jest to ładnie zaokrąglone, głównie za pomocą tych właśnie dużych granatowych elementów. Od góry ten przód prezentuje się właśnie tak. W tych miejscach mamy jedyne dwie naklejki w tym zestawie, trochę studów, trochę tajli, także jakaś tam równowaga jest zachowana. Po bokach mamy również takie podwójne laserowe działka. Ich ruchomość jest całkiem spora, jak sami możecie teraz zobaczyć. Są one trochę kruche, ale nie aż tak jak się spodziewałem i przy zabawie raczej nie powinny się odczepiać. Przejdźmy sobie teraz do kabiny dla sterującego. Zobaczcie, otwieramy tą klapę i możemy się dostać do środka, a wygląda to w środku właśnie tak. Mamy dwa panele jakieś sterujące, fajnie, że są to nadruki, a teraz pokażę Wam, jak to wygląda z figurką w środku. Do środka wsadzamy sobie jednego droida w taki sposób, zamykamy tą klapkę i już może on sterować całym tym czołgiem. Ogólnie ten model jest praktycznie w 100% symetryczny, więc pokażę Wam tylko jeden bok i właśnie go sobie tak dokładniej omówimy. Podobają mi się tutaj te trójkątne skosy. Potem z tyłu to wygląda właśnie w taki sposób. Mamy taki jakby element, którym możemy sobie strzelać. Już Wam pokażę, jak to działa. Popychamy go trochę, no i strzałka nam Wylatuje, ale nie jest to jedyny sposób na strzelanie, ponieważ możemy to po prostu zrobić za pomocą tego szarego technikowego elementu, który nam wystaje w tym właśnie miejscu. Pokażę Wam też drugi bok, żeby nie było. Prezentuje się to dokładnie tak samo, tylko jest to odbicie lustrzane. Teraz przejdźmy sobie do całego tego górnego segmentu. Mamy tutaj główne to działko, tą lufę w kolorze czarnym. Jak sobie porównywałem ze zdjęciami ten właśnie model, to według mnie jest ona trochę za duża, ale nie tylko ja to zauważyłem, bo widziałem na innych recenzjach, że osoby również zwracały na to uwagę. W tym miejscu mamy taką szarą płytkę, ona tutaj fajnie to wszystko wygładza. Ta lufa jest tutaj podczepiona na takim ciemno-szarym segmencie. Oczywiście tą wieżyczką możemy sobie o 360 stopni ruszać, więc ruchomość jest oczywiście jak najbardziej spoko. No i możemy jeszcze w taki sposób góra-dół sobie nią ruszać. Wy pewnie tego teraz nie widzicie, bo nie mieści mi się to w kadrze, ale mogę wam to w taki sposób pokazać. Ruchomość jest naprawdę spora i to na pewno na plus. Ogólnie sam wygląd tej wieżyczki mi się podoba. Zobaczcie, jak tu wszystko jest to fajnie powygładzane. Pokażę wam to tak właśnie obracając tą wieżyczką o 360 stopni. No naprawdę ładnie to wygląda, chociażby te płaskie groszki są fajnymi detalami. W tym miejscu też mamy jakieś dwie antenki, jedna jest srebrna, druga jasno-szara, nią można sobie trochę poruszać. No i w tym miejscu mamy jeszcze miejsce dla strzelca tą lufą. Wystarczy, że otworzymy to sobie w taki sposób. Miejsca jest tutaj nie za wiele, ale oczywiście droida można tutaj wsadzić. Już wam pokażę jak. Bierzemy sobie figurkę, niestety jeżeli ma tak głowę wysuniętą, to nie zamkniemy klapy, więc główkę musimy schować i dopiero wtedy zamykamy sobie tą klapę. No i już ten droid może sterować i strzelać tą lufą do swoich przeciwników. Od tyłu ten model prezentuje się właśnie tak. Moim zdaniem wygląda on tutaj na trochę niedokończony. Nie podobają mi się tutaj te miejsca. Wygląda to tak po prostu płasko, jakby to było ścięte w jakimś przekroju. Szkoda też, że tutaj na tych czarnych płytkach nie mamy jakichś tajli, ale wiadomo, na ten model nie patrzymy głównie od tyłu, tylko od przodu. Jeżeli jeszcze chodzi o dół tego pojazdu, to prezentuje się on tak. Mamy ślizgacze, dzięki czemu możemy sobie nim zasuwać po różnych powierzchniach. Ogólnie wam powiem, że ten czołg mi się podoba, ma on trochę minusów, ale myślę też, że nie ma co więcej o nim gadać, więc przejdźmy sobie do podsumowania. Podsumowując, powiem wam ogólnie, że ten zestaw mega mi się spodobał. Zobaczcie sobie jeszcze na elementy zapasowe, mamy oczywiście strzałkę, a reszta no to taka klasyczna drobnica. Wracając do samego zestawu, powiem wam, że ja jestem jego wielkim fanem.
No minifigurki są tutaj świetne, naprawdę bardzo mi się podobają, chociaż szkoda, że nie otrzymaliśmy drugiego właśnie takiego klona. Te droidy są naprawdę spoko, a Ahsoka to na pewno jest gwiazda tego zestawu. Sama konstrukcja, czyli ten czołg, bardzo mi się spodobała, chociaż ma kilka właśnie takich drobnych minusów, niedociągnięć jak na przykład ta za długa lufa. Na pewno też lekkim minusem tego zestawu jest cena, bo moim zdaniem 190 zł katalogowo za te lekko ponad 280 elementów i 4 minifigurki to na pewno jest trochę sporo. Moim zdaniem ten zestaw powinien chyba kosztować 140 zł katalogowo i na pewno lepiej by to wyglądało. Reasumując to wszystko, moją oceną dla tego zestawu będzie 9,5 na 10. Ponieważ mimo tych wszystkich drobnych wad, minifigurki w tym zestawie są świetne, a ten czołg po prostu mi się podoba. Możecie w komentarzach pisać, jak wy oceniacie ten zestaw oraz co ogólnie o nim sądzicie. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!